Cześć, z tej strony Karolina.
I Magda.
Co dzisiaj pokażemy?
Zrobimy dzisiaj w Thermomixie cukier waniliowy. Pokażemy Wam najprostszą rzecz, czyli przyprawę, którą właściwie wykorzystujecie do wielu, wielu, a nawet powiedziałabym chyba większości przepisów, prawda?
Do większości, a nawet jak nie ma, to ja też daję cukier waniliowy, bo to jest swojej własnej roboty zrobione.
No właśnie. I to, że robimy go bardzo krótko, to jest efekt tego, że po prostu Thermomix ma bardzo dużą moc i potrafi rozdrobnić to w kilkanaście, a nawet kilka sekund.
Wysokie obroty, prawie jedenaście tysięcy.
Dokładnie. Prawie jedenaście tysięcy obrotów, natomiast my potrzebujemy trochę więcej czasu, ale dzisiaj go zaoszczędziłyśmy, bo Karolina przygotowała sobie pewną rzecz prędzej,
Tak, ja Wam pokażę. Mamy pół kilo cukru, dwie laski wanilii.
które odważyliśmy w Thermomixie.
Tak, dwie laski wanilii, które są tutaj zamoczone kilka dni, choć zakopane, <laughs> które są tutaj e, przez kilka dni w, w cukrze zakopane.
Zanurzone. <laughs> Zakopane.
E, I chodzi o to, żeby wilgoć, tak? Żeby ta wanilia e, straciła całą wilgoć i ten cukier ma tą wilgoć zabrać.
I oddała to do cukru. Ale to też chodzi o te aromaty, które przechodzą do, bezpośrednio do naszego cukru. No i ona przede wszystkim, no pięknie, ale chodzi też o to, że ten cukier trochę nabiera te, tego tych wszystkich aromatów, a wanilia po prostu mięknie, bo ta laska przecież jest na początku twarda.
No, pachnie. Zobacz, zobacz jak pachnie.
Więc jeżeli to włożymy do cukru, to cała ta, cały ten proces wydobywania się tej wilgoci powoduje, że zarówno cukier robi się taki delikatnie mokrawy, jak i właśnie ta laska wanilii.
Cały ten aromat, czyli składniki, wanilia i cukier, w zasadzie i słoik.
Słuchajcie,
To jest to, co nam jest potrzebne.
tak.
I też powiemy o wanilinie, bo to nie jest wanilia, trzeba patrzeć na opakowania. Kupujcie cukier waniliowy, a tam pisze wani- wanilinowy.
No tak, no bo
A to jest sztuczne, wanilina jest sztuczna.
wanilinowy. Czym jest wanilina?
No jest sztucznym produktem, takim składnikiem, który jest produkowany na bazie fermentacji. Nie powiem Ci dokładnie jak, bo ja się nie zagłębiam w takie tematy. Natomiast wanilia jest zdrowa, wanilia działa przeciwbólowo. I taki nasz cukier waniliowy będzie bardzo korzystny w porównaniu z waniliną, która też alergię powoduje u ludzi. Także polecamy nasz cukier i oszczędność, tak?
No, jest coraz więcej osób uczulonych, to prawda.
My tu mamy pół kilo cukru, nam wyjdzie waniliowego, z wanilii bourbon. Laska takiej wanilii, a czasami nawet dwie można za piętnaście złotych kupić w Biedronce, w Lidlu, w jakimś markecie, więc nie wydamy na składniki za dużo pieniążków. Natomiast e, paczka dziesięć gramów e, cukru z wanilią, tam bourbon czy jakąś inną, e, kosztuje około od pięciu do siedmiu złotych, dziesięć gramów, a my mamy tu pół kilo.
Mhm. Czyli można dostać cukier z prawdziwą laską wanilii, natomiast cena jest zdecydowana.
Cena jest bardzo droga, tak.
No, a druga rzecz to chyba dodają też środki antyzbrylające, żeby nie chłonęło to wilgoci.
Do, tak, są dodane antyzbrylacze, są jakieś polepszacze i tak naprawdę oprócz naszych dwóch składników to w tym e, takim sklepowym cukrze są jeszcze dodatkowe kilka składników. To zaczynamy.
To co, robimy swój własny cukier waniliowy i już Wam pokazujemy, jak szybko.
Tak. Wybieramy przepis cukier waniliowy. Rozpocznij. Na pokrywę naczynia mamy odważyć cukier, ale my już to zrobiliśmy i mamy z podwójnej porcji.
Natomiast jeżeli będziecie kładły coś w postaci takiego słoika albo jakiejś miski, żeby właśnie odważyć ten cukier, to żeby zdjąć miarkę, pamiętajcie, że żeby to zrobić sprawnie, wystarczy, że chwytamy ją w ten sposób i napieramy na przeciwległym końcu, jak to powiedzieć, tutaj gdzie mamy dzióbek od miarki, uchylamy w kierunku pokrywy.
Tak.
Wtedy dużo prościej jest nam ją wyjąć, tak?
Aha. Wyjąć, wyjąć miarkę. Mhm. Czyli my to mamy już zrobione, my te kroki sobie pomijamy. Zamknąć słoik, potrząsnąć, wymieszać z kawałkami wanilii, odstawić na dwa trzy dni. Ale to już od Was zależy, ile to będzie stało. To nie jest tak, że po trzech dniach już musimy zrobić. Jak nie mamy czasu, możemy jeszcze poczekać parę dni. I teraz zawartość słoika, czyli to wszystko razem, tak, z laskami dwiema.
Razem z tą laską wanilii. I to w całości, bo my w ogóle nie usuwaliśmy tutaj tych pesteczek, które są w środku, tych nasion wanilii.
Tak.
Całą laskę wanilii wrzucamy razem z tym cukrem puder.
Tak jak jest. A często w przepisach jest, że mamy wyskrobać nasionka, a wanilię wyrzucamy. A to jest takie marnotrawstwo, bo możemy to wykorzystać w naszym cukrze.
Tak, bo my to wszystko zmielimy, zaraz Wam to pokażemy.
No i kolejny krok, założyć miarkę. Magda łapie prawidłowo <laughs> za pokrywę, za uchwyt.
Miarka już jest. Za pokrywę.
I mamy dwadzieścia sekund, obrót dziesięć, więc za dwadzieścia sekund się ponownie połączymy i pokażemy Wam, jaki wyszedł nam super cukier waniliowy. Do zobaczenia za chwilę. Już nam się tutaj zmiksował cukier z laskami wanilii.
Tak. Zobaczcie, jaki puder nam się wydobywa.
Jeśli nie chcemy, żeby nam tutaj ten cukier fruwał, to już mówiłyśmy w poprzednim filmiku, wystarczy położyć ręcznik papierowy i to jakby zatrzyma e, te parowanie tego cukru.
A my mamy, słuchajcie, cukier puder z prawdziwą laską wanilii.
Wanilii, tak. I to też, słuchajcie, Wam coś pokażę.
Więc przez...
Pokaż Magda, pokażemy to może do ekranu, jak to wygląda, że widać tutaj te nasze czarne kawałeczki wanilii. Zaraz włożymy to do słoika.
do słoiczka sobie przesypiemy. I to, żeby przesypać do słoika, to wykorzystamy.
I też jak nie macie cukru pudru i mamy jakieś racuszki, placuszki, to można też takim cukrem waniliowym troszeczkę posypać i też będą smaczniejsze.
Mhm. Słuchajcie, wystarczy, że nie, nie musimy wyszukiwać naszego lejka. Nasza pokrywa od naczynia miksującego jest już tak naprawdę w tym cukrze ubrudzona, więc wysypujemy, słuchajcie, sobie wszystko tutaj.
Umazana, ale tak, ale to nam posłuży. Posłuży nam to zalejek. Także Magda już wsypuje. I zobaczcie, się nigdzie nie rozsypało na boki.
Tak. Ja to zawsze tak stuknę, zobaczcie.
My będziemy robić naszym, nasz kolejny przepis, troszeczkę zdradzę, bo my dzisiaj karnawałowo, jak w karnawale się świecimy.
Pamiętajcie używać kopystki, a nie łyżki, tak jak ja teraz.
Tak, żeby nie porysować.
<laughs>
I my sobie wykorzystamy do zrobienia mleka migdałowego, który będzie naszym kolejnym odcinkiem. Także nie będziemy myć naczynia po cukrze waniliowym, to jeszcze to mleko migdałowe nam się wzbogaci, wzbogaci o aromat waniliowy.
Ale to pięknie pachnie.
Ładnie, no. Wiesz co, możesz też tak zobaczyć. Nie, tak postukać.
Oj, zobacz, widzisz, jak wszystko ładnie spadło?
No, każdy sposób jest dobry, żeby przysypać te.
<laughs> Dobra, i już pokażę, jak wygląda.
Także słuchajcie,
O, daj łyżeczkę, łyżkę. I już Wam pokazuję, jak ta nasza wanilia wygląda.
wanilia się cała rozdrobniła.
Zobaczcie, jakie fajne czarne kropeczki, czyli to znaczy, że nasza wanilia się świetnie rozdrobniła. I taki cukier waniliowy z prawdziwą wanilią starczy nam na kilka miesięcy. Dlatego robimy z podwójnej porcji i zachęcamy do oglądania naszych kolejnych filmików z naszymi patentami z Thermomixa. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku.